Nie mogę uwierzyć, że mama przewodziła tu rebelii przeciwko Odynowi i nigdy o tym nie wspomniała.
Mogło to mieć związek z faktem, że rebelia nie do końca się powiodła.
Przeszłość twojej matki była jej prywatną sprawą.
Pytałeś ją o to?
Skup się na wodzie, wypatruj surowców.
Jeśli nigdy nie pytałeś mamy o przeszłość, to o czym rozmawialiście, gdy się poznaliście? Po prostu powiedziałeś jej: kobieto, pilnuj domu, ja idę łowić ryby w rzece. I wyszedłeś na 5 dni?
Nie. Łowiła ryby znacznie lepiej ode mnie.
Widziałeś tam coś?
To koło blokuje kanał.
Jeśli zdołasz je przekręcić, będziemy mogli się przedostać.
Czyli to są mokradła. Trafna nazwa.
To bagno.
Oczy mnie pieką od tego zapachu.
Wiesz co? Faktycznie zapach jest o wiele mocniejszy, niż go zapamiętałem. To chyba artefakt krasnoludzkiego ruchu oporu. Opaska Hreidmara, ojca kilku krasnoludów, których możesz znać.
Brok może być tym zainteresowany. Lepiej dać to jemu niż tu zostawić.
Można się po tym wspinać?
Pewnie, to krasnoludzkie budownictwo.
Tyr był przyjacielem gigantów. Ciekawe, czy spotkał kiedyś mamę. I czy brał udział w tej rebelii.
To całkiem możliwe. Bóg wojny często stawał w obronie gigantów, choć nie wiem, czy aż tak jasno opowiedział się po ich stronie.
Spójrz w prawo! Nisa!
Już prawie!
Dobra, musi być jakiś sposób na przekręcenie tego koła.
Ej, mógłbyś ostrzegać, jeśli wiesz, że za chwilę wyląduję między twoimi pośladami.
Ziemia.
Trzęsienie ziemi?
Ha. Sporadyczne, ale całkiem zwyczajne zjawisko w Svartalfheimie. Ziemia, w której tyle się kopie, musi się czasem buntować.
Zastanawiam się, jest tu tak ciepło. Może nie chodzi o to, że zimno jeszcze tu nie dotarło, tylko po prostu w Svartalfheimie jest inaczej.
Tak, chłopcze. Fimbulwinter dotyka każdy ze światów w nieco inny sposób.
To dziwne, że Fimbulwinter może być czymś innym niż zimą.
W Midgardzie przypomina akurat zimę, a tutaj, jak widzisz, jego efekty są bardziej wybuchowe. Tutejsze gejzery, wspomniany wcześniej zapaszek, wszystko to istniało tu wcześniej, ale teraz przybrało ekstremalną postać.
Ojcze, w górze. Znalazłeś coś na górze?
Uwaga z prawej!
Pozatykali gejzery? Musimy wprawić to koło w ruch, ale woda jest zbyt nisko. Po lewej! Uff, te stwory są wszędzie. Tak, koło się kręci. Otwieramy bramę.
Słynna krasnoludzka pomysłowość.
Wróćmy na łódź.
Jeśli krasnoludy z tego świata są jak Brok i Sindri, nie nadają się na sojuszników Odyna.
Często tak bywa, że w chwili wyboru widzi się tylko czubek własnego nosa. Odyn zaoferował im ochronę, a sprzeciwianie mu się bywa niebezpieczne.
Może gdyby przyszło kilku bogów i pomogło im się mu sprzeciwić?
Atreusie, wiesz, że nie po to tu jesteśmy.
Tylko żartowałem.
Wojna to nie żarty, zwłaszcza gdy mieszają się w nią bogowie.
O, wszystko zniszczone. I tak jestem czujny. Zapewne roi się tu od ponurników.
Dobrze, że umiesz czytać runy.
Wróg jest ogłuszony!
Świetna robota!
To chyba wszystko tutaj. Idziemy dalej?